Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj będzie sklep. Dzisiaj będzie film z serii Mierzymy. Wasza ulubiona, jedna z ulubionych kategorii filmów. Mierzymy będzie z Sinsaya. Powiem Wam, że już dawno zamówiłam paczkę, ale po prostu nie miałam kiedy. Dopiero już tak wczoraj, słuchajcie, patrzyłam na tą paczkę, leży i leży. Chociaż sobie zobaczę, co w niej jest, wiecie. Nie miałam czasu nawet, wiecie, przymierzyć, zobaczyć, otworzyć, przymierzyć. Czekałam też na to, żeby zrobić to z Wami, ale stwierdziłam już, że otworzę sobie i po prostu już sama dla siebie zobaczę, co tam jest. Więc dużo nie ma, bo zamówiłam 5 chyba rzeczy, ale chciałam po prostu to zobaczyć, przymierzyć i Wam też pokazać, jak to wygląda na sylwetce. I pierwszą rzeczą, kochani, to będzie kurtka. Co my tutaj mamy? Dobra, to jest tylko folia, to będziemy bezszelestni. Oczywiście, słuchajcie, jak przysłaniam, cen nie ma, więc ja Wam te ceny wszystkie uzupełnię, tak jak zawsze. To jest taka, słuchajcie, ramoneska. Teraz te ramoneski to są praktycznie modne cały czas. Dużo ich też było w Sinsayu, różnych, różnych rodzajów. Ja wzięłam akurat taką. Kolor bardzo ładny, taki czekoladowy. I tutaj u mnie rozmiar to jest 2XL, 44 nawet tutaj jest pokazane. I tak, 2XL to jest już największy rozmiar. Kurtka wygląda tak, ma taki pasek. Tutaj na dole są rękawy bez żadnych guziczków. Tył wygląda tak. Oczywiście ciężko tutaj pokazać, słuchajcie, bez wieszaczka, ale na mnie będziecie widzieć, myślę już wtedy dokładnie. Jeżeli chodzi o kolor zamków, to tutaj mamy srebrne i guziki też srebrne. Tutaj ta kurteczka jest na podszewce. Co więcej, no skład, no to chyba raczej zobaczę, czy tu coś jest 95% poliester, 5% elastan. To jest skład kurtki i tutaj jest podszewka, to pewnie 100% poliester, bo to jest podszewka i ten materiał główny, ale jest taki bardzo milutki i bardzo ładny jest kolor tej czekolady. Czyli będę mierzyć dla Was dzisiaj kurteczkę. Myślę, że będzie szybki film, raz, dwa. Od razu też, ponieważ wiecie, najmodniejszy jest kolor, nie wiem, czy te folie będą potrzebne w razie czego do oddania.
Zostawię. Najmodniejszy kolor tego sezonu to wiecie, bordo, czekoladowy, granatowy. Ja zamówiłam też kamizelkę, bo poszukuję też kamizelki. Wiecie, że mam tą długą batkę, to doskonale wie, bo kupiła taką samą jak moja z Mohito, chyba tą długą beżową, ona jest świetna. Ale powiem Wam, że nie jest taka na przykład wygodna do samochodu. Ona jest fajna, tak wiecie, gdzieś idziecie na spacer, gdzieś tam, ale tak, że właśnie jak do samochodu, no mi głównie do samochodu, potrzebowałabym krótszej tej kamizelki. Znalazłam coś takiego, też w kolorze właśnie czekoladowym. Ona w ogóle tak trochę wygląda, słuchajcie, jakby już była, a tak mieni się troszeczkę. Ten materiał jest taki troszkę mieniący. Ma kaptur, ona jest zapinana na zamek i zapinana jest na zatrzaski. I tutaj ma takie kieszenie. I to wszystko. Tak jest. Taki tutaj ma wzór, z tyłu takie pasy. I tak, u mnie to jest akurat XL, czyli tutaj 42 rozmiar. Ceny nie ma, więc Wam to podam. Kaptur się tutaj nie odpina, jest po prostu razem to złączone. Czyli dwie rzeczy w kolorze czekoladowym. Co ja tu jeszcze mam? Mam też coś w najmodniejszym kolorze, czyli bordo wino. To skrzypi ta podłoga dzisiaj. <laughs> Taki sweterek. To są te sweterki, które Wam też pokazywałam na filmiku Sinsaya. Ich jest na sklepie bardzo dużo i w bardzo dużo kolorach. Tu akurat macie na lewą stronę. U mnie jest rozmiar XL i to jest już rozmiar największy. I powiem Wam, że dobrze się czuję w tym kolorze, bo już sobie, wiecie, mierzyłam. Bardzo fajny jest ten sweterek. Zobaczcie. Jakieś do tego dżinsy, czy granatowe spodnie, czy właśnie bordowe nawet, czy jakieś jasne też mogą być. Fajnie to wygląda. I tak jak mówiłam, XL-ka, no ceny tutaj pewnie też nie ma, nie, nie ma. I tak, nie powiedziałam Wam składu kamizelki, ale to wiecie, nie spodziewajcie się nic spektakularnego. Jeżeli chodzi o tą kamizelkę, tutaj mamy też 100% poliester, 100% poliester, więc tak jak mówię, nic tutaj nie można się spodziewać. Zobaczymy, jak ten sweterek wypada. Piszecie mi też często o, słuchajcie, o składach na sklepie, jak robię przeglądy. Ja tych składów nie będę Wam sprawdzać, bo ja bym musiała siedzieć tam chyba nie wiem ile w tym sklepie, poza tym ja nie widzę. Musiała też chodzić, wiecie, w okularach, zakładać. Nie, no to jakaś masakra dla mnie. Tutaj mamy chyba 52 poliester, 41 Słuchajcie, Wam dopiszę, bo ja po prostu nie widzę, a nie chce mi się iść po okulary. 41 coś, 4 i 3. Dopiszę Wam tutaj ten skład tego sweterka, bo mam już, wiecie, okulary takie do czytania, ale zapomniałam sobie wziąć, już nie chcę przerywać. Chcę nagrać film, bo po prostu zaraz się okaże, że będę musiała gdzieś lecieć i nie nagram, a chociaż pierwszą część bym chciała nagrać, pokazać to, co zamówiłam, czyli taki, też bardzo fajny jest ten kolor. No i to są najmodniejsze naprawdę kolory sezonu, słuchajcie. Zamówiłam też, bo podobają mi się takie dżinsy w takim kolorze. O właśnie. I zobaczcie, do takich jeansów te bordo, takiego koloru też super wygląda. To jest taki szary, ciemny, grafitowy. Jeansy wyglądają tak. Są dość tutaj przetarte z tyłu. Z przodu tak, to są baluny fit, to jest taki model. Tutaj macie oczywiście zamek, guzik, takie tradycyjne spodnie, tylko że, znaczy tradycyjne, no nie są tradycyjne. Tutaj macie tą zaszewkę. I co tu jeszcze? Aha, i tutaj na dole jest taka, o, nie wiem, czy to później będzie widać, tu jest jeszcze taka zaszewka z tyłu, z przodu. A to, co jest tutaj, ta zaszewka na tym, na nogawce, a to jest tu, to jej już z tyłu nie ma, jest tylko w tym miejscu. Z tyłu już nie występuje, więc takie spodnie, no ciężko tak pokazać, wiecie, w kamerze, bo są długie, no dość są tutaj przytarte, o, tak wyglądają. Balloon Fit model, w każdym bądź razie u mnie rozmiar 44 i tak, cena nie ma. I to jest już największy rozmiar, 44. Także takie baluny, tak mówię, fajnie bardzo, jakbyście chciały sobie skompletować, to takie właśnie spodnie też do bordo, mega fajnie to wygląda, mega pasują. I słuchajcie, ostatnia rzecz to będzie, co ja tutaj mam? Jakąś chusteczkę taką. Ostatnia rzecz mierzyłam, także wiecie, nie, oczywiście nie mam czasu to przewracać, ale już Wam pokazuję. Aha, no spodnie, nie wiem, czy to jest bawełna, jeszcze Wam powiem, jeżeli to dostrzegam. Czy tutaj jest w ogóle jakaś informacja? O, jest tu, ojej, jakie to zmarnowane, sprane, ledwo co będzie widać pewnie. 100%.
No nie wiem, tak jest wytarte, że nie widzę. To jeszcze może dojrzę na stronie lub wezmę okulary. To coś Wam tutaj powiem, czy to jest 100% bawełna. Jeżeli chodzi o tą bluzę, bo to będzie teraz bluza. U mnie XL, największy rozmiar 2XL. Od razu ten skład może mi się uda tym razem. Też się nie spodziewajcie nie wiadomo czego. Ja myślę, że to jest sztuczne, ale jest fajna ta bluza. <laughs> To jest właśnie to, że ubrania są fajne, a składy niekoniecznie. No i mamy 48 poliester, 45 wiskoza i 7 elastan. Tak to wygląda. Już Wam pokazuję. Bardzo ładny ma kolor. Kolor mi się bardzo podoba. Ona będzie miała rękawek. O, to jest taka, czekajcie. <laughs> Taka bluza. Patrzcie. Taka po prostu, tak tutaj jest przód. Zwykła taka bluza. Taki w dotyku, jak wiecie, jak masełko, taki milutki. I zakończony tutaj ściągaczem. I ona jest taka krótsza. Czy tu tutaj jakoś będzie widać, ona jest bluzą krótszą. Ale fajna, bardzo fajna, taka przyjemna, fajnie się wkłada i kolor też mi się wydaje fajny. No ceny nie ma XL u mnie. Także takie rzeczy tak naprawdę 5 sztuk, także myślę, że nam szybko zejdzie. Jeszcze jakbym założyła, w sumie to założę na raz praktycznie te rzeczy. Także dobra, widzimy się za chwilkę. Dajcie mi znać, czy coś kupowałyście ostatnio w Sinsayu. Co to było, co Wam się spodobało. Teraz jest modne, są bardzo koszule w kratę. Też mówię, bym sobie może przymierzyła, ale to następnym razem. No spodnie to wiecie, że szukam zawsze krótszych, ciężko właśnie na mnie dostać, ale miałyście też film z Mohito, mieliście film z Mohito, gdzie właśnie jest ta kategoria petit, więc super dla tych niższych pań. No i co, kochani, widzimy się za chwilkę. Zapraszam Was teraz już na mierzymy, na szybciutkie mierzymy dzisiaj. A i zapomniałam o prośbie mojej do Was. Jeżeli macie ochotę zasubskrybować kanał, zostawić komentarz, łapkę w górę oraz podbić film, bo jest taka nowa możliwość, to będzie mi bardzo miło.
I hejcia, kochani, ja już się ubrałam, minęło co prawda parę godzin od <laughs> nagrania przeze mnie tej pierwszej części filmiku, ale dla Was to tak naprawdę bez różnicy. Ja już po obiedzie. I tak, mam na sobie ten sweterek, zobaczcie, w kolorze wiśniowym. Tak on się prezentuje. Fajny ten rękawek, bo trochę dłuższy, ale powiem Wam, żeby to było jakieś najmilsze w noszeniu, no nie, mnie troszkę tak by to gryzie. Nie wiem, czy bym mogła wytrzymać dłużej w tym. Także no tak średnio, jeżeli chodzi o komfort noszenia, chociaż jest bardzo fajny, ładnie wygląda. No to już od Was zależy po prostu, czy Wam spasuje. No i założyłam te spodnie. To są te fit baluny. One mają wąski pas, te spodnie. Ledwo się dopięłam po tym obiedzie, słuchajcie. Także tak się to prezentuje. Tak wygląda tył. Na długość dla nas niższych powiem Wam, że fajne, bo ja mam kapcie. Nie wiem, czy będzie widać. O. Może tam coś widzicie, ale bucik, słuchajcie, jest ok, nie ciorają się po ziemi. No jedynie to, że one tutaj mi się nie podobają. W tej części jest tutaj, słuchajcie, za dużo tego materiału. Nie wiem, czy to bokiem pewnie będzie widać. No jest po prostu tego za dużo, nieładnie to wygląda i tutaj na biodrach są za wąskie, jak dla mnie oczywiście, bo czuję, że po prostu się tak rozchodzą te kieszenie, nie? I tak nieładnie to wygląda, już czuję po prostu, że takie rozejście, więc tutaj w bioderkach, no one mają tak, że one mają tutaj wąską talię, no i tutaj, chociaż te jedne baluny, które miałam z Sinsaya, były dobre, te jeansowe, jasno jeansowe. No ten taki typowy niebieski jeans, także spodnie odpadają na pewno. Jeżeli chodzi o ten sweterek, to po prostu mnie gryzie. Widzicie, o, co ja robię, więc chyba też odpada, ale jeżeli Wy możecie wytrzymać, jeżeli tutaj macie na przykład też mniejsze biodra i co? I tutaj Wam to spasuje, może w mniejszym rozmiarze będzie inaczej. Także no, dla mnie to tutaj za dużo jest tego materiału, dla mnie to się tutaj brzydko układa, ta góra, tak? Może to jest na wyższą po prostu też osobę, no nie wiem, nie mam pojęcia. Tak one się prezentują, tak to fajne, musicie sobie po prostu zmierzyć, no bo wiadomo.
Jak sobie zmierzycie, to wtedy będziecie widzieć, czy to jest na Was, czy nie, bo każda z nas ma figurę inną. Dla którejś z Was, jak zmierzycie, będą na przykład super, tak? Więc warto sobie mierzyć. Ja Wam tylko pokazuję, że takie właśnie spodnie, taki model jest dostępny w takim kolorze. I teraz Wam założę może kamizelkę, już nie będę się z tego rozbierała. Chyba że założymy bluzę jeszcze. Poczekajcie, założymy bluzę tamtą. I kochani, bluza wygląda tak. Bardzo fajna, wygodna. Tu jest totalny luz, materiał taki jest miły w dotyku. Tak ona się prezentuje, taką ma długość, bardzo fajna właśnie do wysokich spodni. Zobaczcie, pępek mam tutaj, a gdzie są jeszcze spodnie. Także spodnie są wysoki stan, więc bardzo fajnie do takich krótszych bluzek, t-shirtów bardzo fajnie to pasuje. Rękaw, no dla mnie mógłby być krótszy, ale tutaj wiadomo, można sobie odwinąć i całkiem nieźle to będzie wyglądało. Dla pań wyższych rękaw będzie ok. No fason to jest ten krótszy, ale naprawdę fajna bluza, kolor fajny, właśnie fajnie też wygląda do tych jeansów. No i teraz będzie nam fajnie pasowała kurtka i kamizelka, więc od razu zakładam, już się nie rozłączam. Założę tą kamizelę, której szukam krótką kamizelkę. Kamizelka wygląda tak. Ja mam troszkę wrażenie, nie wiem, zobaczę jak wygląda to na kamerze, ale troszkę mam wrażenie, jakby ona mnie pogrubiała, tak się, ja się może tak, wiecie, grubo w niej czuję, nie? Zobaczcie, jak Wam się wydaje. Tak to jest fajna, bo jest fajna długość. Tutaj ma coś do przyciągnięcia? A, jest. Ma tutaj do przyciągnięcia, o, nie wiem jak to się tam fachowo nazywa, gumeczki zakończone, teraz chyba widać, wyostrzyło. Także można sobie to przyciągnąć. Ostrość jest. Patrzcie, jaki fajny w ogóle zestaw, nie? Się stworzył. Super, spoko, bym mogła tak wyjść. No jedynie co w ogóle to ten materiał jest taki błyszczący i powiem Wam, że <laughs> nie chciałam Wam tego powiedzieć na początku, ale tak mi się to po prostu wydaje. Wygląda jakby po prostu ta kamizelka już była stara, noszona, bo ona się tak jakoś świeci. No nie wiem, może w kamerze zupełnie inaczej to wygląda niż ja mam tutaj odbiór. Także z dwóch stron macie te tutaj gumki, możecie sobie przyciągnąć. Tak się prezentuje kamizelka na mnie, tak z tyłu. Jeszcze Wam pokażę z kapturem. Fajne kieszenie w fajnym miejscu, bardzo to wygodne. I kaptur Kaptur wygląda tak. Tutaj przy kapturze nic już nie ma, żadnych ściągaczy. No jedynie ona tak szeleści. Nie wiem, czy wy to... O, słyszycie, jest taki szeleszczący ten materiał, może to być wkurzające. No ale ogólnie dajcie znać, jak Wam się podoba ogólnie taki zestaw. Myślę, że naprawdę fajny. Dżinsy pewnie się troszkę poddadzą. No troszkę mnie tam w talii ciutek, no dopięłam się, ale no nie wiem, czy się rozciągną na dłuższe chodzenie, czy by było ok. Także tak to się prezentuje, ja sobie też zobaczę, ale nie wiem, no mam wrażenie, mówię Wam, że mnie ta kamizela bardzo pogrubia. Także szukałabym może czegoś cieńszego. Także tak wygląda ta kamizela. Można też oczywiście sobie nosić, słuchajcie, rozpiętą, stylizować już jak chcemy, tak? Bardzo fajny produkt, ale chyba nie dla mnie. Chyba się do końca nie czuję w takiej grubości kamizelki. No i została ostatnia rzecz, także już się też nie rozłączam. Mierzę do tego zestawu, bo też to będzie fajnie wyglądało. Chyba będzie dobrze wyglądało. Tam to była czekolada i dobrze wyglądało. I patrzcie, takie bluzki krótkie, fajne są właśnie do tych kurtek krótkich. Jak to... O, bo tam chyba nic nie wystaje. Także fajnie to wygląda. Ramoneska to z reguły się w ramoneskę nie zapinamy. Chociaż no sprawdźmy rozmiar, czy dobry tutaj na mój biust, to tylko tak dla sprawdzenia. Jakby było, nie wiem, strasznie jakaś zawieja, strasznie zimno, to może wtedy by się tutaj człowiek jakoś może zapiął, ale raczej nie sądzę, to się nosi tylko takie, wiecie, no nie mogę zapiąć, jako okrycie takie na luzie. No co jest? No nie mogę zapiąć, słuchajcie, tego. Może źle wkładam, nie do końca. Czekajcie, bo nie widzę tego. No nie mogę tego zapiąć. Dobra, idzie. Idzie, no, przecież ciasnowa w tym biuściku. Jakbym tak się chciała zapiąć, to dość tutaj ciasna. Musiałabym mieć większą ją. Nie wiem, czy nie było, że ja wzięłam. Nie wiem, jaka to jest. Nie pamiętam. I tu macie ten pasek, tak wygląda z paseczkiem. Żebyście, o, miały pełny Obraz, jak wygląda ta kurteczka. Tak się prezentuje. Bok, przód, tył. Wydaje mi się, że ona jest na mnie przymaława, tak? Jeżeli bym chciała ją zapiąć, to nieładnie to wygląda i już tu boczki podkreślę, ale tak jak mówię, no to jest tego typu kurtka, której nie zapinamy. Ona po prostu nam służy tylko jako okrycie i nią po prostu nie nią, tylko nosimy ją luźno. O, może tak. O, luźno oczywiście zupełnie inaczej to wygląda. Także tak się ona prezentuje. Fajna, jak ktoś szuka, zobaczcie, jaki ma ładny kolor czekoladowy. Także tak, ale nie wiem, czy ja do końca szukam takiego typu kurteczki. Nie wiem, czy nie bardziej, słuchajcie, coś typu jak kamizelka, tylko wiecie, z rękawami. I oczywiście coś cieńszego dla mnie. Ona jest fajna, ale czy mi się przyda, muszę się zastanowić. Bluza jest fajna, kurtka jest fajna, nie mogę się tutaj, słuchajcie, do niczego doczepić. No i spodnie troszkę u mnie się po prostu źle układają, ale też są całkiem fajne. Kamizelka, tak mówię, dla mnie po prostu osobiście ma mankamenty, dla Was może być to wszystko ok. No i sweterek troszkę gryzie. Także taka konkluzja <laughs> z dzisiejszego filmu. Zamknę drzwi. O, chociaż tyle, bo bardzo głośno. Jak zawsze nagrywam, to się wszyscy rozwścieczą. Także siądę jeszcze na chwilkę. Albo wiecie co, zbliżyłam się troszkę i nie będę chyba już siadała. Także chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować za dzisiejszy filmik, za oglądanie, wszystkie łapki w górę, komentarze oraz podbicia filmu. Jest mi niezmiernie miło, że to robicie. No i co, kochani, na dzisiaj tyle. Ja gdzieś tam jeszcze wpadnę i złapę koszulę w rękę, to chętnie też dla Was ją przymierzę, bo jeszcze mi się tak Sinsaya podobała koszula i dzianinowe spodnie mnie ciekawią, no ale zobaczymy, czy będą one dostępne w sklepie stacjonarnie. Także zobaczymy, kochani. No fajne rzeczy, można coś tam w tym Sinsayu wybrać. Tylko wiecie, no te składy tych materiałów no są takie, jakie są. Także jeszcze Wam tam uzupełnię oczywiście ceny i składy, będziecie mieli. No i tyle, kochani. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj. Do następnego filmiku, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.